Cześć wszystkim. Chwilkę mnie nie było. Robiąc dzisiejszą analizę, tak cały czas miałem wrażenie, że coś mi nie pasuje. <laughs> I miałem wrażenie, że rynek albo pójdzie w górę, albo pójdzie w dół, czyli jak zawsze, nie? Czyli było takie 50-50. I tak się zastanawiałem, co jest nie tak, nie? Jakby czego nie widzę. Zrobiłem dla Was analizę, którą Wam zaraz pokażę. A na sam koniec rzuciłem okiem na kalendarz ekonomiczny. No i jutro mamy, no tak powiem tak, wszystko się wyjaśniło. Jutro mamy dane o rynku bezrobotnych oraz Fed w Stanach. Więc tak naprawdę dzisiejszy dzień, dzisiejszy tydzień to był przygotowanie do tego eventu i to się okaże jutro, jak to będzie wyglądać. No ale rynki konsolidują, nie? I zobaczcie, jesteśmy tutaj na DAX-ie z H1 i zobaczcie, w jaki sposób, jak świeczki wyglądają, nie? Że tutaj ta świeczka od razu miała swój open i poszła w dół, nie mamy żadnego knota. Zobaczcie, jak rzadko się takie sytuacje zdarzają, nie? Zresztą nawet tutaj mieliśmy open, ale i tak ten delikatny knocik jest, nie? Zobaczcie, tutaj mamy open i świeczkę wzrostową, nie? I zobaczcie, że prędzej czy później takie miejsca są w jakiś sposób testowane. Dobra. To jesteśmy na DAX-ie na D1. Zobaczcie, że z wyższego interwału tak naprawdę to, co nam się rzuca w oczy przede wszystkim, to jest ten wolumen imbalance tutaj. To jest jedna rzecz, która mi się tam rzuca w oczy, nie? Dobra, no niżej nie schodzę, no wiadomo, tu jest fair value gap, volume imbalance, volume imbalance, no ale to jest na razie daleko, więc poczekajmy z tym. Dobra, teraz tak, zejdźmy sobie troszkę niżej może na H4. Jestem teraz na innym komputerze, więc ta rozdzielczość będzie mniejsza, ale myślę, że będzie całkiem ok z tego, co patrzę na ekran. Dajcie znać ewentualnie potem na Discordzie. Dobra, teraz tak, zobaczcie, co widzimy tutaj. Mieliśmy wybicie do góry tego liquidity. No i następnie mieliśmy jeszcze jedną podbitkę i dzisiaj mieliśmy zjazd na Azji. Teraz tak, zobaczcie, że ta świeczka i ta świeczka to jest nasze OB, po którym powstał fair value gap z H4. Tak, otwarcie rynku o 9, po wzięciu tego dołka, test OB i fair value gapa i spadek niżej. No i teraz zobaczcie, jesteśmy w sumie tak naprawdę w ziemi, na takiej ziemi niczyjej.
No jak to teraz dla mnie wygląda? Możemy sobie jeszcze zejść może na H1. Ten dzisiejszy dzień tak naprawdę można było to rozegrać w dwie strony. Jak ktoś rano widział longa tutaj, tak najbardziej. No ja osobiście grałem shorty, no bo dla mnie TOB tutaj już miało jakby tam znaczenie, nie? Więc miałem, no kto widział to na Discordzie, ten widział, nie? Dobra, no i teraz tak, co dalej na DAX-ie? No, mamy jutro dane. Zobaczcie, jakim jakby teoretycznie, patrząc na OTE, na ten range tutaj, no to weszliśmy w OTE, no i naszym celem powinien być ten dołek, tak? No uważam, że jak walniemy ten dołek, to powinniśmy zejść również po te liquidity tutaj. Ok. No i tak, no jeszcze jeden scenariusz zakładam. No nie wiem, co będzie się stanie na Azji. Tutaj mieliśmy pierwszy wylew. Ciekawe, czy na kolejnej sesji swojej pociągną to niżej. Ale widzę taką opcję, że jeszcze możemy podejść jeszcze raz tutaj pod to bez H4 i dopiero jutro jakiś spadek, nie? Ale to jeśli pociągną to niżej tu, do tego New Week Opening Gap, no to osobiście widziałbym jeszcze jakąś podbitkę na longa, tak, na, nie wiem, na 50-100 punktów, no to zależy, jaki będzie rynek, jakie będą dane, ale no widać, że ten rynek konsoliduje, nie? Ten rynek czeka. No i osobiście jak już na etapie analizy mam takie coś, że coś mi nie gra, no to lepiej odpuścić sesję, nie? Albo wejść po dane i zobaczyć, jak rynek pozamiatał, nie? Dobra, to jest nasz DAXik. Chodźmy sobie teraz na Nasdaqa. No i co słychać na Nasdaqu? Czyli tak, przede wszystkim zobaczcie. Tu jest Fair Value Gap z W1, o którym gdzieś tam wspominałem z którychś filmów. Dotarliśmy do niego, nie został jeszcze w całości wypełniony. Tak, to jest nasza lewa strona wykresu. A tu mamy, że tak powiem, to, co jest pod nami, tak? Czyli raz, mamy Fair Value Gapa tutaj z W1. Czy możemy go już brać pod uwagę, mimo tego, że ta świeczka zamknie się za 2 dni? No, to jest jakaś forma informacji, tak? Więc warto mieć to na uwadze. Oh. Sorry. I teraz tak, kolejna rzecz. Zobaczcie, tu jest volume imbalance, fair value gap i tu jest fair value gap. Jak sobie wejdziemy na D1, Przepraszam, jestem na laptopie i o, tak będzie lepiej. Zobaczcie, że tak naprawdę od tego szczytu, no można powiedzieć tego dołka, to jest konsolidacja, nie? Tu się dużo nie wydarzyło tak naprawdę. Mimo tego, że to jest no 200 tam 70 punktów, nie? Ale jakby nie było, patrząc na te ruchy tutaj, no to to jest konsolidacja. Teraz tak, włączmy sobie rysuneczki. Czyli tak, to jest nasz fair value gap z H1. Tutaj zobaczcie, weźmiemy sobie tutaj troszkę niżej. Tutaj miałem taki dylemat właśnie, mówię, to była pierwsza taka moja zagwozdka, nie? Co chce rynek zrobić? No bo do godziny, zobaczcie, 21, można powiedzieć, nawet chwilę przed zamknięciem rynku, znaczy 21:50, nie? Tutaj już miałem wrażenie, że pociągną to niżej po to liquidity, nie? Że bardzo długo im zajęło. Zobaczcie, no bo w jaki sposób ja na to patrzę? Mam dołek, mam szczyt, ok. Schodzimy sobie na 50%. Mamy wybicie wyżej, ok. No i teraz tak. Kolejną opcją jest taka, że tu mam moje swing low, swing high. I zobaczcie, oni tym spadkiem chwycili te OT, chwycili 50%, tak? I tu mieliśmy fair value gapa z H1. Powybijaliśmy te liquidity w tym miejscu i tutaj miałem mega dylemat, że skoro oni nie mogą wyjść z tego fair value gapa dość długo, tak? I jesteśmy i zamykamy się w 50% tego fair value gapa, to bardzo długo się biłem z myślami, czy tutaj long, czy tutaj short, czy to będzie IFVG, czy fair value gap taki jak jest tutaj, nie? I tak naprawdę narysowałem sobie wszystko, no i zaczęli iść do góry, nie? Więc tak naprawdę, jeśli chodzi o tego Nasdaqa, Prawdopodobnie walną przez noc ten poziom, może nawet dzisiaj jeszcze w sensie do 12. Zobaczymy, jak się ta H1 zamknie, nie? Tak naprawdę. Czy oni wrócą do tego fair value gapa, czy też nie. Ale jeśli zrobią ten poziom, to uważam, że spokojnie zrobią 50% tego fair value gapa, ewentualnie tutaj wyżej, nie? No jak widzicie, jak mówiłem, cały ten zakres odtąd dotąd, nie? No obejrzę dotąd w sumie, nie patrząc na cień. To jest konsolidacja, nie? Która właśnie wychodzi górą. Więc no, to jest ciężki trading, nie? To bo tutaj trzeba było brać po prostu za każdym razem pod uwagę w tym tygodniu koncept liquidity, nie? I pytanie, czy go bierzecie pod uwagę, czy też nie. No. Ja różnie do tego podchodzę. No, czasem daję po prostu, jak widzieliście na Discordzie, wolę dać czasem większego stopa i osobiście te liquidity schodzi na dalszy plan, nie? No ale patrząc na tą strukturę, to co pokazywałem z OT i to, że jesteśmy nad New Week Opening Gapem, to jesteśmy we wzroście, tak? Więc jakiekolwiek shorty dla mnie, to zobaczcie, ta czarna linia. Może weźmy to D1. Ta czarna linia to jest tutaj to miejsce, nie? To strukturalnie by to pasowało, żeśmy to klepnęli i tutaj zaczęli jakąś reakcję. Zobaczymy, czy domkną ten fair value gapa z W1. Ale tak jak mówię, no jeśli na etapie analizy mam problem i się zastanawiam, no to znaczy, że <laughs> jutro są dane, nie? Dobra, na ten moment na tyle. Poziomy jakby wydaje mi się, że całkiem dobrze widać. Tu, gdzie są zaznaczone oczka i tutaj, tak, ta niebieska przerywana linia, ewentualnie ta czarna. Dobra, dzięki i postaram się nagrać coś jeszcze w tym tygodniu. Na razie.